Witam 1 maja 2021 roku. No cóż, ileż to wspomnień tamtych dawnych z PRL-u. O właśnie, tutaj mamy 1 maja na całego, a tam towarzysz Ilicz Lenin. Nie widać Marksa, Engelsa, Lenina. Jest Lenin, ale Stalina nie ma. No ale wyobraźmy sobie, że są. Byli. O, jakże bardzo byli. No nic, ale ja się zagłębiam w to porównanie między tamtą epoką, w której żyłem, byłem dorosły, chociaż nie należałem ani do ZNP, ani do partii, no i tą dzisiejszą. Byłem dzisiaj na mieście. Pusto, zimno, chłodno. Ja nie wiem, chyba pogoda nawaliła wbrew, na przekór, za karę 1 majowi, tamtemu świętu, świętu pracy, robotniczej pracy, świata pracy. No a dziś jest kapitalizm. No więc w zrozumiały sposób kapitalizm nienawidzi <laughs> socjalizmu. No i jest jak jest, a było jak było. No właśnie, jak było. No więc było to tak. A strasznie tak dziwne takie coś jest, że właściwie no to jest powszechnie wiadomo, że przeszłość rysuje nam się w jakichś takich różowych, a w każdym razie takich przyjaznych barwach. No a teraźniejszość, no cóż, teraźniejszość to rysuje się tak, jaka jest. A jaka jest? No nie jest dobrze, prawda? No więc może lepiej cofnąć się do tamtych niby strasznych, socjalistycznych, PRL-owskich czasów, ale jakichś takich wygładzonych. No ale czy tylko poprzez czas, który właśnie tak wygładza, wypięknia? No tak, no bo przecież to niemożliwe, przecież wtedy było potwornie. To były knut i pałka, no, prześladowania, tłumienie jakichkolwiek, właściwie nawet nie było czego tłumić, bo nie było żadnych strajków. Ludzie maszerowali zgodnie, no w każdym razie zgodnie, no niby pod przymusem, ale nie tylko pod przymusem, bo potem w tym po święcie świętomajowym były jakieś kiermasze, były kwiaty, parówki z rusztu, no nie było jeszcze jakichś nowszych takich form opiekania. No i śpiewy, tańce na ulicach, młodzież w czerwonych krawatach, białych koszulach albo i w zielonych koszulach, jak były to jakieś ludowe zgrupowania młodzieżowe. No ale było źle. No było potwornie. Co ja właściwie wygaduję? Co ja właściwie czuję? Jak to było naprawdę bardzo, bardzo potwornie, a ja tutaj Nie rozumiem. Nie rozumiem samego siebie. Naprawdę. No ale spróbuję. Nie, no teraz jest dobrze, jest teraz, znaczy w porównaniu z tamtymi pierwszymi majami, czy w ogóle z tamtymi czasami, no teraz jest bardzo dobrze. No przecież mamy wolność, mamy, no tak, no niby prasę to niby Obajtek kupił właśnie przed chwilą tam 180 jakichś pism prowincjonalnych, czasopism i jakichś tam portali, no właściwie 80% w ogóle przekaźników jakichkolwiek takich prasowo-masmedialnych. No nie, no ale jest wolna prasa, jest, tak, no tak, niby wolną prasę też mamy jeszcze, ale może za chwilę też możemy nie mieć, dlatego że ja nie wiem, na Rzeczpospolitą to już tam ktoś czyha, dlatego że ten właściciel jej, Hajdarowicz się tak nazywa, to biznesmen jest, to jest kapitalista pełną gębą, on nie ma ochoty się kłopotać takimi jakimiś tutaj, takie Rzeczpospolite, to pismo codzienne, no Rzeczpospolita. No ale dla pana Hajdarowicza, no to nie jest Rzeczpospolita, a się jąkam, dlatego że on w Portugalii zdaje się, w Portugalii albo w Hiszpanii mieszka, a na Cyprze ma te podatki, płaci, także właściwie co mu Rzeczpospolita. No ale zostawmy Hajdarowicza, zostawmy Rzeczpospolitą, tą gazetę. Jest bardzo dobrze, bo przecież mamy wolność, mamy no, równość, no tak, no równość to może nie taka za bardzo, bo przecież właściwie kapitalizm tym się odznacza, że właśnie nie ma równości, że w Ameryce to tam 1% ma 80% własności wszelakiej, a te 99% to zostaje mu tam, nie wiem, 20% własności wszelakiej. No ale nie, no ale tutaj u nas to tak źle nie jest. No Obajtek ma niby masę tych posiadłości, a cały rząd, a cały PiS, a całe pociotki, ciotki i braty i psu... Nie, przepraszam, przesłowiłem. Braty i kamraty, o, kamraty mają też dużo, no ale nie przecież nie tyle i w Ameryce, no. No myśmy niby, Duda to chciał, bardzo chciał z Ameryką, no chciał przecież z tym Trumpem tam w ogóle tam klęczał, że to się, nie, sterczał. Nie klęczał, tylko sterczał przy biurku, jak coś podpisywał. No ale jest Biden, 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 o brawo, Biden, Biden, Biden jest socjalista, mam nadzieję, oprócz tego, że kapitalista. Nie, nie, zaraz, ale przecież nawet jeżeli tam jest, to ja wcale nie chcę powiedzieć, że ja bym chciał, żeby tu był jakiś taki socjalista.
Nie, nie, nie. Nie, w ogóle socjalizmem to jest takie dziwne słowo, dlatego że na przykład był narodowy socjalizm, a u nas się mówi, że jest państwowy socjalizm. Państwowy kapitalizm, kapitalizm, socjalizm, no a narodowy socjalizm to był, no wiadomo gdzie był, prawda, no w III Rzeszy, no to w ogóle zostawiamy, to odrzucamy, to w ogóle nie bierzemy tego pod uwagę, cisza, sza. Jesteśmy tu, jest pięknie, jest wspaniale. O Jezu, <laughs> patrzę w okno, jak szaro, ale to tylko pogoda, nie, bo atmosfera, nie dzisiaj, ale 3 maja, och, jaka będzie piękna atmosfera, bo 3 maja, witaj maj, 3 maj i tak dalej, i tak dalej. Straszne to są kłopoty z tymi porównaniami, to nawet tak brzydko się nazywa symetryzm, bardzo pogardzany, bardzo tak nagannie jakoś przyjmowany przez jakieś postępowe, takie opozycyjne, postępowe takie warstwy intelektualne. Tak, tak. No ale niestety nie da się nie porównywać. No nie da się. No i ja oczywiście całą duszą, całym takim swoim złym nawet kapitałem. Nie mam żadnego kapitału, nic nie mam, ludzie, Boże. Charakterem swoim takim złym jestem absolutnie przeciw socjalizmowi, przeciw PRL-owi. Nigdy nie byłem w partii, wtedy już byłem przeciw. No i teraz też chyba jestem, no to chyba jestem przeciw, a te wspomnienia, to wszystko, to tylko to takie złudy, takie jakieś ludzkie odruchy duszy, takiej smutnej, albo i wesołej też pewnie. No bo mnie to nie jest tak najlepiej w tym kapitalizmie. O nie, o nie. Ja uważam, że kapitalizm jest wredny, koszmarny, potworny. I właściwie, gdybym ja się znalazł wtedy, to bym chodził na te pierwsze majowe pochody, bo ja nie chodziłem wtedy, nie miałem z kim zresztą, nie, no do ZNP nie należałem, potem ze szkoły mnie wyrzucili, a poza tym byłem taki sobie, taki sam sobie, taki, <laughs> nie no, nie można tego nazwać opozycjonistą. Ale <laughs> skądże w ogóle? Opozycjonistą byłem dopiero w kryminale. Jak siedziałem w kryminale, miałem tych różnych konfidentów i ochrona więzienna, która chciała mnie tak zgnoić, dlatego że bratny Roman był za mną i ja już wtedy taki byłem, siedziałem w tej pojedynczej celi, ale właśnie, dlaczego ja siedziałem w tej pojedynczej celi? Za karę karnej z N, czerwonym N na aktach więźnia. Nasierowski, syn Mikołaja.
Dlatego, że ja chciałem obalić socjalizm, a wskrzesić kapitalizm. Jezu Chryste! Jezu, ja wskrzesić kapitalizm, ja bym dzisiaj poszedł na barykady i bym gnoił ten kapitalizm. To się wszystko myli, ale to w gruncie rzeczy wszystko jest jeden diabeł. Ważny jest człowiek. Człowiek, o, to było hasło tamto dobre, człowiek to brzmi dumnie. Nie brzmi dumnie, <laughs> brzmi raz dumnie, raz niedumnie, fatalnie, koszmarnie. No ale hasło było jakie było, dzisiaj nie pamiętam tych haseł. W każdym razie, no co, jakby tak porównamy, to co, to mamy się teraz cieszyć, bardzo cieszyć, nawet nie dzisiaj, ale 3 maja, och, 3 maja to będzie, narodowcy będą. Och, ten Bosak, ten, nie wiem, jedna pani, jak patrzyła na niego, to mówi: panie Jerzy, wie pan co, przecież on jest chyba gej. Ja mówię, jakże, proszę pani, pani Wiesiu, jakże Bosak, no, Bosak, Braun to są ich święte osoby, takie supermęskie i tak dalej. No dobrze, panie Jerzy, ale przecież on się niedawno żenił, a tyle lat się nie żenił. No to nic, to może dlatego, że walczył za sprawę w podziemiu jakimś takim, bo oni przedtem nie mieli w Sejmie swojego tego ugrupowania. Także walczył jakby nie takim w podziemiu, podziemiu. Ale gdzie gej, gdzie, oj, oj, a panie Jurku, a ci wszyscy piłkarze, czy to nie gej? Ja mówię, Jezus, pani Wiesiu, czy pani chce, żeby oni nas zabili? Przecież to jest tak jak w więzieniu. Cwel, Jezu, bić, zabij. A pani Wiesia sobie zastrzygła oczkiem jednym, drugim i mówi: panie Jurku, ja swoje wiem. Nie, pani Wiesiu, tak kalać nie można. Jestem przeciw Bosakowi. To, no nie będę wiedział, nie będę mówił co. Jestem absolutnie przeciw Braunowi, który jest koszmarny. I tutaj się wypowiem, to jest taka szuja, że nie daj Boże, antysemita i tak dalej, i w ogóle i koszmarny. Już nie mówię, że antyszczepionkowiec, a ja proszczepionkowiec, szczepionkowiec. Nie, to już mniejsza, zostawmy, ale te inne jego, te takie właśnie narodowo-socjalistyczne, jakieś właśnie takie, pani Wiesiu, takie ciągoty. Także nie, nie, nie. No, chyba już dużo się nagadałem. <laughs> Także tylko tak powiem, że teraz mamy się cieszyć, bo mamy naszą wolną Polskę. <laughs> No tak, no to już musimy zostawić dzisiaj ten piękny, nie piękny taki tu, ale piękny kiedyś, taki we wspomnieniach. I znowu mi się miesza to, dlaczego wspomnienia są piękne z czegoś złego, a teraźniejszość No, <laughs> może podobno piękna nie wydaje się taka, tylko wydaje się taka przykra, fatalna. Nie wiem dlaczego, nie wiem, nie wiem. Może w następne? Och, tak. Może w następnego 1 maja będzie zupełnie inaczej. Już nie będzie PiSu, nie będzie Jarosława Kaczyńskiego. Będą oczywiście, ale nie będą nas trzymali wszystkich za buzię. No bo my mamy buzię, prawda? Za buzię nie będą trzymali. I będzie inaczej. I tego wam wszystkim życzę. No i sobie też życzę, bo to egoistami jesteśmy wszyscy. I bardzo serdecznie pozdrawiam do przyszłego roku, do tego lepszego maja.